Witam serdecznie. No po prostu nie mogę uwierzyć, bo moja radość jest wielka. Jest pan najbardziej zajętym człowiekiem chyba w ciągu ostatnich kilku dni, jeszcze do jutra co najmniej, w Łodzi, więc tym bardziej nasza radość jest większa, że znalazł pan czas, żeby no, powiedzieć troszkę o tym fantastycznym obiekcie, bo już różni ludzie o tym mówili, ale myślę, od strony fachowej nie zrobi tego nikt lepiej od pana.
Witam serdecznie. Ja jestem tutaj, bo jestem w pracy.
<laughs>
Chodzimy, oglądamy, patrzymy, czy jeszcze nie ma jakichś usterek tych, na które mogliby ludzie narzekać, ponieważ otworzyliśmy to wczoraj, to centrum konferencyjno-wystawiennicze, targami 18 regiony turystyczne na styku kultur.
Tak.
Jest to centrum, które dało nam możliwość pokazania w tym obiekcie tak targów, jak nigdy dotąd w Łodzi.
To prawda, rzeczywiście warunki są luksusowe.
Czekaliśmy na to centrum, można powiedzieć, 22 lata, bo tyle ma spółka Międzynarodowe Targi Łódzkie. I ten obiekt daje nam zupełnie nowe odkrycie i inne wyobrażenie o targach organizowanych w Łodzi. Jaka jest sprawa? Dwa zdania statystyki. Powierzchnia, w której się znajdujemy, powierzchnia wystawiennicza ma 5700 m2 tutaj w hali oraz dwa foyer, jedno na dole 800 metrów i na górze 400 metrów. W związku z tym ta powierzchnia, którą dysponujemy, już może być traktowana jako dobra powierzchnia na organizowanie targów branżowych. Do tego są dwie przepiękne sale konferencyjne, jedna w układzie amfiteatralnym na 480 miejsc i druga na 500 miejsc, z tym, że tę drugą możemy podzielić na cztery mniejsze sale po 120 osób. To daje jaką możliwość tego, czego nigdy tutaj w Łodzi przy targach nie było, że możemy robić jakieś szkolenia, bądź to otwarcia, narady plenarne i później w podgrupach w tych mniejszych, dokładnie salach konferencyjnych.
Równolegle może się toczyć kilka.
Jest to wreszcie coś profesjonalnego, bo kiedyś jak się odbywały targi, to robiliśmy albo na płycie sale konferencyjnej i wtedy ten gwar i szum, który teraz słyszymy, przenosił się. Dzisiaj jest to zupełnie w wyizolowanym miejscu na pierwszym piętrze, gdzie idealne jest wejście z foyer. Jest to osobno, ale i w obiekcie targowym.
A mówią o tym obiekcie, że to jest budynek inteligentny.
Tak.
Na czym to polega?
To jest niesamowita sprawa, dlatego że no niby to mówi się, że nie kosztuje, kosztuje to, ale <clears throat> ocieplenie, ogrzewanie całego, części obiektu, tej części biurowej jest z pomp ciepła, wykopane jest, znaczy nie wykopane, może wbite tutaj, gdzie jest parking, 96 otworów, w których są pompy.
Proszę.
I teraz tak, one zimą grzeją, A latem będzie klimatyzacja z tego szła.
To chyba jest jedyny taki obiekt w Łodzi, prawda?
Jako obiekt targowy chyba jedyny w Polsce, tak.
Jedyny w Polsce.
Druga sprawa, woda. Wody tej, która jest wodą opadową, nie marnujemy, bo ona jest do celów sanitarnych. Wszystkie sanitariaty są podłączone, jest taki duży silos, który zbiera wodę, tam chyba jest 88 tysięcy metrów sześciennych.
Mhm. Sześciennych wody, tak? Mhm.
Potężny zbiornik, który daje nam wodę do...
Tak. No to konkurencję dla Zwiku robicie troszkę, no.
Tak, z jednej strony tak, ale z drugiej strony po prostu oszczędzamy środowisko.
<laughs>
To, co łapiemy, łapiemy i odtwarzamy, przetwarzamy, bo i tak do zwiku to pójdzie, tylko w <laughs> innej formie.
Tak. No tak, <laughs> w innej formie. <laughs>
I trzecia sprawa, jak idziemy ręce umyć do toalet, to te toalety są ogrzewane, znaczy, przepraszam, woda do mycia rąk jest ogrzewana z solarów, które się mieszczą na terenie.
Tak. O proszę, no to rzeczywiście. A proszę jeszcze powiedzieć o takiej rzeczy, o której się mówi, ale nikt do końca nie potrafi tego dobrze wytłumaczyć. Co to jest perspektywa i możliwość organizowania targów wirtualnych?
Och, to jest następny temat, który prawdopodobnie będziemy mieli zrealizowany już w drugim półroczu, ale inauguracja tego będzie na targach Intertelecom w połowie kwietnia. Na czym to będzie polegało? Te targi wirtualne to nie będą tak, jak sobie ludzie wyobrażają, że nie będzie targów tak jak dzisiaj, tylko że w komputerze to będziemy to oglądali.
No to nieprawda.
Nie, nieprawda. To będzie forma, która pozwoli nam pokazać to, co się dzieje w halach targowych w cały świat, poprzez internet.
Tak. Mhm.
I jak to będzie? Na każdym stoisku będzie kamera <clears throat> i na każdym stoisku będzie laptop. I będzie można na przykład ze Szczecina, nie przyjeżdżając na targi, nawiązać kontakt z konkretnym wystawcą. I tak jak my w tej chwili rozmawiamy, będzie nas widać na przykład w Szczecinie.
Czyli jesteśmy prekursorem, tak?
Dokładnie tak. To jest coś takiego, coś takiego.
Absolutnie. No to fantastycznie.
I teraz chodząc po tą myszą, po planszach, będziemy mogli dojść do każdego stoiska i z każdym nawiązać kontakt. Więcej, jeżeli nie będzie na przykład szefa, a będziemy się chcieli spotkać z szefem na drugi dzień, to możemy się umówić i przyjedziemy na konkretną godzinę już na targi. I jeszcze bardzo ważna sprawa to jest to, że sale konferencyjne, które dzisiaj są tylko dla grona ludzi, którzy są w tych salach konferencyjnych, będą salami poprzez internet otwartymi i z jednej strony będziemy mogli słyszeć, co się dzieje w tych salach konferencyjnych, ale możemy się również zrobić czynnym uczestnikiem konferencji.
Czyli interaktywna forma odbywania konferencji, no.
Dokładnie tak. I to pozwoli, że znowuż będziemy pierwszymi, że targi te, które są dzisiaj targami stacjonarnymi, po prostu je wyślemy poprzez internet w cały świat.
Fantastycznie, bardzo się cieszę. Ja życzę tylko powodzenia w tych wszystkich planach. No i tego, żeby te targi były odwiedzane przez tłumy, co zdaje się się dzieje. Bo muszę powiedzieć, że po raz pierwszy widziałam tak ogromną kolejkę po bilety na wejście na targi. To tego panu bardzo serdecznie gratuluję.
Dziękujemy serdecznie i jesteśmy naprawdę zaskoczeni ilością zwiedzających, ale mamy nadzieję po pierwsze tak, że sam temat jako targi turystyczne jest bardzo interesujący, ale łodzianie przyjeżdżają oglądać ten obiekt, bo naprawdę jest co zobaczyć.
Tak. No i budynek, tak? Tak jest. Tak jest. No to mamy efekt synergii, o to nam chodzi w innowacjach.
Jasne.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> No, dziękuję serdecznie.
Witamy Państwa w nowym Centrum Konferencyjno-Wystawienniczym Międzynarodowych Targów Łódzkich. Realizowany przez nas w sercu miasta wielofunkcyjny obiekt z początkiem 2012 roku zaoferuje nową jakość i szerokie możliwości organizowania imprez takich jak targi, wystawy, kongresy i konferencje. Przystosowany jest także do realizacji pokazów mody i nagrań telewizyjnych. Na ponad 13 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni obiektu składa się 5700 metrów kwadratowych powierzchni wystawienniczej, 800 metrów kwadratowych foyer, 1000 metrów kwadratowych powierzchni konferencyjnej oraz dostosowane do potrzeb zaplecze gastronomiczne i biurowe. Warto podkreślić elastyczną formułę adaptacji powierzchni konferencyjnej złożonej z sali na 500 osób w tzw. układzie kinowym, a także czterech dodatkowych sal, dwóch 120-osobowych i dwóch 80-osobowych, dających połączyć się dzięki systemowi mobilnych ścian w jedną salę dla łącznie 400 osób. Nie bez znaczenia dla organizatorów imprez o charakterze międzynarodowym jest możliwość skorzystania ze sprzętu do tłumaczeń symultanicznych i pełnego wyposażenia multimedialnego. Obszerna powierzchnia wystawiennicza o długości ponad 120 metrów, szerokości 48 metrów i użytkowej wysokości 10 metrów zapewnia niemal nieograniczone możliwości aranżacji dla imprez targowych i wystaw. Dodatkową funkcją hali wystawienniczej jest system mobilnych i dźwiękoszczelnych ścian wewnętrznych, zapewniających kilka układów jej podziału na dwie, trzy lub cztery mniejsze, autonomiczne sale. Cała powierzchnia wystawiennicza pozbawiona jest wewnętrznych słupów konstrukcyjnych, a najnowocześniejsza infrastruktura komunikacji elektronicznej, dobra akustyka i system klimatyzacji to jej dodatkowe zalety. Integralny element, a zarazem atut centrum stanowi wygodny parking na ponad 200 samochodów osobowych z miejscami dla osób niepełnosprawnych oraz stanowiskami dla autokarów i pojazdów obsługi. Zaplecze gastronomiczne obiektu to restauracja zlokalizowana w jego północno-zachodniej części. Dogodna lokalizacja nowego łódzkiego Centrum Konferencyjno-Wystawienniczego zapewnia bliskość istniejących i nowo powstających węzłów komunikacyjnych, kolei, portu lotniczego Łódź imienia Władysława Reymonta, a co najważniejsze, bogatego i różnorodnego zaplecza hotelowego, gastronomicznego i rozrywkowego, z którego Łódź słynie nie tylko w Polsce. W środku Polski, w centrum Łodzi. Międzynarodowe Targi Łódzkie. Zapraszamy.